No, a chciałem dzisiaj powiedzieć szybko i krótko o Dawidzie. Dawid, król z Biblii, był określany, że jest to człowiek według serca Boga. Bóg go określił, że to będzie człowiek według mojego serca i taki rzeczywiście był. Więc Dawid jako przykład do naśladowania dla chrześcijan jest bardzo dobrym pomysłem. I w jego życiu, w życiu Dawida, ludzie widzą często, że jego zasługą było to, że bardzo się starał przestrzegać zasad, przykazań. Zresztą w psalmach Dawida jest często mowa o tym, jak na przykład, jak zachowa młodzieniec w czystości swoje życie, czy tam serce, przestrzegając twoich ustaw i twoich zasad, nie? No więc dużo ludzi widzi w Dawidzie, zwłaszcza to jeszcze Stary Testament, to widzi w Dawidzie kogoś, kto bardzo się starał przestrzegać zasad. Ale ja tego nigdy nie widziałem, jak czytałem Biblię. Może dlatego, że najpierw czytałem Biblię, a potem chodziłem słuchać kazań do kościołów. W tej kolejności, jak się czyta Biblię, mając taki wolny umysł, to niektóre rzeczy widać od razu, bez żadnych uprzedzeń. No i widziałem Dawida jako człowieka, który w ogóle się nie przejmował zasadami. Bo on nie wygląda na kogoś, kto by się tak bardzo zastanawiał nad tym, co przestrzegać, czego nie przestrzegać. To był człowiek bardzo emocjonalny. Przykładowo cała jego kariera zaczęła się od walki z Goliatem. To wszyscy wiedzą chyba, nawet jak Biblii nie znają, bo to słynna sprawa, że ktoś, kto nie ma szans, walczy z kimś bardzo silnym i wygrywa. Więc Dawid wygrał z Goliatem, ale w jaki sposób i dlaczego on w ogóle walczył z tym Goliatem? No więc walka się cała zaczęła, no była taka, byli na wojnie Izraelici z Filistynami i no był taki impas. I w takich sytuacjach był taki zwyczaj wśród narodów różnych, zresztą to w ogóle wszędzie był chyba taki zwyczaj, że się zamiast wszyscy się mają wykrwawiać, to się bierze dwóch reprezentantów i oni się tłuką i kto wygra, ten wygra. No tak jest bardzo emocjonujące spotkanie i w ogóle trochę rozrywki przy okazji. No i Dawid się wystawił do czegoś takiego, ale dlaczego? Dlaczego on w ogóle zaczął walczyć? Dlaczego on się... Bo nikt nie chciał walczyć z 2,5-metrowym Goliatem, znanym i lubianym, prawda, tutaj zapaśnikiem wagi ciężkiej. A Dawid chciał. Dlaczego? Czy dlatego, że przestrzegał przykazań? Czy dlatego, że mu zależało na zasadach od Boga? Ja tego nie widzę i tego w Biblii nie znajdziecie. Za to znajdziecie dużo wybuchów emocjonalnych Dawida. Dawid to zrobił z powodów tego, że był po prostu napalonym młodym gościem, który był kompletnie zakochany w swoim Bogu. Niezależnie od tego, czego rozumiał, czego nie rozumiał, Ale był emocjonalnie bardzo związany z Bogiem. I dlatego po prostu go wnerwiło to, że jakiś gość, wszystko jedno czy dwumetrowy, czy półmetrowy, obraża jego Boga. Stwierdziwszy, że Bóg jest silny i da zwycięstwo nawet mi i każdemu nawet myszy polnej, jak będzie chciał, wziął i uskutecznił tą wiarę i to swoje przekonanie w ten sposób, że wystąpił do walki, ryzykując swoje życie i zdrowie i nawet los całego Izraela w jakimś tam stopniu. No, ale uważał, że to jest słuszne, a nie dlatego, że przestrzegał zasad. Więc Dawid to nie był ktoś, kogo można by stawiać za wzór przestrzegania zasad, zwłaszcza że nie zawsze mu się to tak udawało. I to z tych samych powodów, że był zbyt emocjonalny, że uczucia stawiał często przed rozumem, że robił rzeczy, na które się tak porywał, bo był taki bardzo właśnie emocjonalny, taki ludzki. I co ciekawe, Bóg wcale tego nie potępił, że nie był Dawid faryzeuszem, który kocha się w przestrzeganiu zasad i że w podejściu do Boga Dawid widział coś więcej niż tylko przestrzeganie jego reguł i zasad, właśnie i przykazań i nakazów. Coś o wiele więcej. Widział w Bogu przede wszystkim osobę, do której miał bardzo bliski emocjonalny stosunek do tej osoby. I w wielu miejscach to naprawdę widać w historii Dawida, o czym tutaj gadać nie będę, bo sobie możecie sami przeczytać pod tym kątem i zwrócić uwagę, że naprawdę taki był. Kiedy była sytuacja, kiedy Bóg mu dał do wyboru różne rodzaje kary, to Dawid wybrał sobie karę, która była może najtrudniejsza, ale najbardziej związana z Bogiem. To znaczy wybrał sobie, że nie będą go ludzie karać, że nie będzie ukarany z ręki ludzi, tylko z ręki Boga. I tak to uzasadnił, że z tego wszystkiego najbardziej wybiera taką karę, która będzie z ręki Boga najbardziej bezpośrednio. Dlaczego? No bo jego najbardziej lubił, jemu najbardziej ufał. Z nim był najbardziej związany i najbardziej wierzył w to, że Bóg jest dobry. No, że jest dobry, że wybacza, że lepiej jest być karanym przez Boga niż nagradzanym przez człowieka nawet. No, więc taki był Dawid. I to jest jaki morał? No właśnie, jaki morał z tego płynie? Morał płynie z historii o Dawidzie i z jego emocjonalności taki, że taki właśnie człowiek jest nazwany wzorem do naśladowania, wzorem i człowiekiem według serca Boga i Jezus jest nazywany właśnie synem Dawida, potomkiem Dawida i wszyscy, którzy później po Dawidzie byli, bardzo chcieli mieć prawo nazywać się potomkami Dawida, spadkobiercami albo być porównywani do niego. Więc to jest ktoś, kto według Boga samego jest godny naśladowania i tacy powinniśmy być.
I Dawid jest akurat przykładem kogoś, kto zamiast podejścia takiego, że to mi wolno, tego mi nie wolno, on miał tylko podejście: kocham mojego Boga i bardzo mi się podoba to, co jemu się podoba, a mi się nie podoba to, co jemu się nie podoba. Nie lubię, jak go obrażają. To jest reakcja typowego męża, typowej żony, że po prostu go wnerwia, jak ktoś mu obraża żonę i jego wtedy żadne zasady nie obchodzą. Po prostu zazdrość, która się bierze z emocji, jest drugą stroną tego samego zjawiska. Miłość i zazdrość chodzą sobie w parze. I tak jak Dawid był zazdrosny o Boga, tak samo Bóg był zazdrosny o Dawida. I tym, czym się kierował Dawid, gdzieś tam głęboko w sobie, w sercu, to była właśnie ta miłość do Boga, ale nie zasady i nie przestrzeganie ich, i nie widział wcale tych zasad i tego, jak żyć, a jak nie żyć, jako kluczowe w podobaniu się Bogu. W podobaniu się Bogu za kluczowe uważał podobanie się Bogu. Po prostu w emocjonalną, bliską, prawdziwą i szczerą więź i relację z Nim. I to jest dobre coś do naśladowania i może sobie to powinniśmy przypominać, bo w większości kościołów tutaj chrześcijańskich, które się tak nazywają, chrześcijaństwo jest sprowadzone do Starego Testamentu, do zbioru zasad właśnie. I zamiast się zastanawiać, czy jak blisko z tym Bogiem jesteśmy, zamiast się cieszyć tym, że jest dobry, że nam coś dobrego daje, zamiast czuć jakąś więź z Nim, to my się tak skupiamy jak biurokracja jakaś, tak skupiamy się na tym, czy wypełniliśmy przepisy, czy nie. Czy podlegamy potępieniu, czy nie podlegamy. Dawid się w ogóle nad tym nie zastanawiał w taki sposób. On chciał być jak najbardziej podobać się Bogu. Nakazy Boga uważał za przejaw jakby tej relacji trochę, ale to one były drugorzędne, a nie pierwszorzędne w tym wszystkim. To znaczy wiadomo, że jak Bóg coś kazał, to nie bez powodu i posłuszeństwo Jemu jest częścią miłości do Niego. Ale w ten sposób nadrzędna jest tu miłość i ten cel w głębi duszy Dawida to był chęć podobania się Bogu i bycia z Nim w harmonii, utrzymywanie tej więzi. To było ważne. I to dla nas też powinno być ważne. I to widzę tak samo w Jezusie i w Jego zachowaniu, dokładnie to samo, bo przecież cały czas się czepiał ludzi, którzy się uwzięli na te zasady, czy w jego czasach to byli faryzeusze głównie, uczeni w piśmie i tacy. Czepiał się tego ich podejścia, że mówi, że nie rozumieją tej koncepcji, nie rozumieją, że Bóg chce miłosierdzia, że chce właśnie relacji, a nie ofiary, a nie przepisów, nie bycia automatem, nie wykonywania przepisów dla przepisów. To nie o to chodzi. Zarzucał ciągle ludziom jemu współczesnych, współczesnym, że nie rozumieją Boga w ogóle, o co Jemu chodzi. No i czy Jezus, czy Dawid to mieli właśnie strasznie podobne podejście do tego Boga, takie bardzo ludzkie, bardzo emocjonalne. To mi się podoba, to jest żywe, to jest prawdziwe bycie człowiekiem. I ja sobie myślę, że warto sobie przypomnieć od czasu do czasu o tym. Dlatego na przykład teraz w takim kazaniu chciałem zwrócić na to uwagę, żebyście pamiętali o Dawidzie, jak kiedyś usłyszycie czy coś, że to był człowiek, który był emocjonalnym po prostu gówniarzem, w jakimś tam sensie, na pewno poważni ludzie by go tak określili, który postępował pod wpływem impulsu, emocji, uczuć i rzeczy takich zupełnie irracjonalnych, ale punktem wyjścia była ta jakaś niesamowita jego miłość do Boga, to przywiązanie do Niego i to, że mu naprawdę blisko zależało na Bogu, jak na najlepszym przyjacielu, jakiego można mieć. To była Ambona, kazanie dzisiaj na stronie odwyk.com. Dobranoc, do następnego kazania za tydzień.